Wyprowadzili, on się w Gliwicach urodził, a ojciec był w Gliwicach w liceum, był profesorem historii. Uczył go, w tej samej szkole uczył historii. On mówi, że głupia sprawa, bo zawsze koledzy go podejrzewali, że ojciec mu daje pytania.
Mimoza, jesień się zaczyna,
On się przygotowuje, a raz go ojciec go zawołał, no i daje mu jakieś pytania, a on mówi, ja jestem nieprzygotowany.
złotawa,
No i wszyscy śmiech, że jak.
krucha i miła. To ty, to ty jesteś ta dziewczyna,
Jak do Alibaby przyszła, to ja mogę go też przyprowadzić.
która do mnie na ulicę wychodziła.
Albo się gdzie indziej możemy umówić, abyś była zainteresowana, no ale ja nie wiem. Poznać człowieka można, no nie musisz się spotykać z nim, nie?
Od twoich listów pachniało w sieni,
Może za stary dla ciebie, 100 lat, no nie za stary?
gdym wracał zdyszany ze szkoły,
Ale świetnie wygląda. No to jak u mnie. U mnie moja mama 2 lata starsza, siostra rok starsza.
a po ulicy
Ja tylko sobie wziąłem 2 lata młodszą żonę, ale nie za bardzo się mi układa z tą żoną, ale co zrobić?
złotej jesieni fruwały
Mój przyjaciel powiedział, że
za mną jasne anioły.
ja się kwalifikuję do unieważnienia ślubu kościółnego, no. Bo jak mu opowiedziałem swoje życie, to się kwalifikuję do unieważnienia ślubu kościółnego.
Mimoza zwiędłość przypomina
Moje dzieci są w Nowej Zelandii. Syn się w Krakowie urodził, ale pracowałem tam muzycznie Jagiellonii.
nieśmiertelny
Tu miał 5,5 roku, jak przyjechali na 30 lat w Ameryce jest.
żółty październik.
8 lat jest syn w Nowej Zelandii, pojechał na studia, został tam.
To ty, to ty, to ty, moja jedyna.
Córka pojechała na studia 3 lata, skończyła, wróciła, szukała pracy, nie znalazła 9 miesięcy, wróciła z powrotem do Nowej Zelandii.
Przychodziłaś wieczorem
Także nie mam tu rodziny.
do cukierni.
Najbliższa rodzina jest w Nowej Zelandii. A wiesz, jak
Z przemodlenia, z przeomdlenia sennych w parku błagałem szeptanymi słowy.
Poławska?
W chłodzie chmury prześwitywały jesienny. Od mimozy złotej, złotej majowych, a czułymi, przemiłymi snami zasypiałem z nim gasnącym o poranku.
W snach dawnymi, bawiąc się wiosnami. Śpiewajcie. Jak tą złotą, jak tą wonną wiązanką. Dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w lokalu Alibaba. Nazywam się Marek Kulisiewicz. W imieniu właścicieli zapraszamy Państwa do naszego klubu, gdzie się wiele dzieje, jak widać, a dzisiaj mamy kolejne spotkanie i to już widzę przy pełnej sali z poezją i nie tylko. Za chwilę przed mikrofonem mój kolega radiowy Sylwester Skóra.
Dobry wieczór Państwu. Jak Marek włączy mikrofon, będzie mnie słychać nieco lepiej. Marek w sposób kontrolowany działa z niewielkim tylko opóźnieniem. Szanowni Państwo, jeżeli te brawa bardzo delikatne i nieśmiałe były pod moim adresem, to ja bym prosił o prawdziwe brawa pod adresem Marka Kulisiewicza. Marek Kulisiewicz pięknie wprowadził nas w listopadowo-jesienny nastrój. Brawa dla Marka Kulisiewicza. Witam Państwa pięknie na drugim już wieczorze poezji i muzyki. Pamięć wzrokową mam w miarę dobrą, dlatego szczególnie miło witam te osoby, które są po raz pierwszy. Stałych bywalców witam w drugiej kolejności jako prawie współgospodarzy tej muzyczno-poetyckiej jesiennej biesiady. Brawa dla nas wszystkich. Szanowni Państwo, wieczór poetycko-muzyczny, który rozpoczynamy. Organizatorka wieczoru, muza, pomysłodawczyni Magdalena Młodożeniec nazwała listopadową nostalgią w podtytule Norwid i blues. Brawa dla tego pomysłu także, drodzy Państwo, braw nigdy za wiele. Ci z Państwa, którzy już razem z nami spotkali się kilka tygodni temu, wiedzą, że w czasie dzisiejszego wieczoru nie tylko posłuchamy wspaniałych wierszy Cypriana Kamila Norwida w interpretacji polonijnych zawodowych aktorów, Nie tylko będzie muzycznie gościł blues, będzie też i otwarty mikrofon dla poetów, prozaików, wykonawców poezji śpiewanej. Dzisiejszy wieczór niejako samoczynnie stanie się taką artystyczną sztafetą pokoleń, bowiem do grona uznanych autorytetów tworzących od lat dołączy i młode pokolenie, mająca pseudonim artystyczny Krótki Ania, ze swoją gitarą zaprezentuje także i swoje możliwości muzyczno-wokalne. Ani za odwagę i chęć bycia z nami też należą się brawa. Szanowni Państwo, zapowiadam wieczór niespodzianek, wieczór wspaniałej muzyki. Królował będzie na pewno blues, czyli wiemy, że i Dżem, i Tadeusz Nalepa, i nieśmiertelna grupa, którą stworzył Breakout. Będą też i nasi polonijni muzycy, którzy wystąpią w repertuarach tych znakomitych zespołów muzycznych. Zatem brawa dla tych, którzy się pojawią. Zaczynamy drugi wieczór poetycko-muzyczny, listopadowa nostalgia, Norwid i blues.
Nie słuchaj Małgosi, bo Małgosia coś się upiła. No. Ola, ja patrzę w twoje oczy i mi wystarczy, nie muszę tego widzieć. No. Jak ciebie widzę, to już jestem cały szczęśliwy. No. Jesteś tak piękna, no. Jakbym był malarzem, bym cię namalował.
Co piszę? Mnie pytałeś. Oto list ten piszę do ciebie. Zaś nie powiedz, iż drobną ślę ci dań, tylko poezję, tę, która bez złota uboga jest, lecz złoto bez niej. Zniknie i przepełznie obfitość rozmaita, skarby i siły przewieją, ogóły całe zadrżą. Z rzeczy świata tego zostaną tylko dwie, dwie tylko, poezja i dobroć, i więcej nic. Umiejętność nawet bez dwóch onych zblednieje w papier. Tak niebłahą są dwójcą te siostry dwie. Cyprian Kamil Norwid do Bronisława Z. I przypomina to o strofie, którą użyłam w zaproszeniu na dzisiejszy wieczór. Były dwie siostry, noc i śmierć. Noc była piękna jak sen, a śmierć była jeszcze piękniejsza. Konstanty Ildefons Gałczyński.
To tak, jakby ktoś stąd ciebie mi wziął i kazał żyć. To tak, Jakby ktoś krew odebrał mi i mówił idź, to tak, jakby ktoś stąd ciebie mi wziął i kazał żyć, bo ty już tak moim jesteś, a ja już tak jestem tobą. Gdy śnię, ty snem jesteś moim, gdy śnisz, ja jestem snem twoim. To tak, jakby ktoś tlen z powietrza wziął i kazał żyć. To tak, jakby ktoś stąd ciebie mi wziął i kazał być. To tak, jakby ktoś biel ze śniegu wziął, kazał mu lśnić. To tak, jakby ktoś stąd siebie mi wziął i kazał żyć.
Mira Kubasińska, Biel. Szanowni Państwo, Cyprian Kamil Norwid już za chwilę w interpretacji znanego, cenionego, lubionego aktora i polonijnego radiowca Jarosława Maculewicza. Wcześniej tytułem wprowadzenia dopowiem tylko, że zwykliśmy mówić Cyprian Kamil Norwid. Na chrzcie Cyprian Norwid oprócz pierwszego imienia otrzymał imiona Ksawery, Gerard i Walenty. To imię drugie, które do niego przylgnęło, Kamil, to imię, które przyjął na bierzmowaniu, na pamiątkę młodzieńczej, jak się można łatwo domyśleć, niespełnionej miłości. Cyprian Kamil Norwid w interpretacji Jarosława Maculewicza. Brawa!
Bardzo dobrze. Dobry wieczór Państwu. Sylwek zawsze w odpowiednim czasie, w odpowiednim momencie używa odpowiednich słów i pięknie o Norwidzie może mówić zapewne wiele. A ja zupełnie prywatnie powiem Państwu, że był taki czas, dawno, dawno, bardzo dawno temu i nie wstydzę się tego powiedzieć, nie cierpiałem Norwida, ponieważ był on w lekturach obowiązkowych do szkoły, w szkole, do której uczęszczałem. I wszystko, co było obowiązkowe, no rozwalało mnie na łopatki. Dlatego Norwid podobnie. A do tego jeszcze trzeba było pomyśleć, co poeta chciał przez to powiedzieć. No to już w ogóle wtedy. Dzisiaj jest już trochę inaczej. Z Norwidem rozmawiam w inny sposób. Od chociażby z zawodowych przyczyn. Ten wiersz jest wyjątkowo piękny. No właśnie, jak zacznę czytać Norwida, to czar pryśnie. Okaże się, że to jest miłość tylko w jednym kierunku. No ale spróbujemy. Ty mnie do pieśni pokornej nie wołaj, bo ta już we mnie bez głosu, a jeśli milczę, nie przeto mnie połaj. Kwiatów ty nie chciej od kłosów, bo ja z przeklętych jestem tego świata. Ja bywam dumny i hardy, a miłość moja, bracie, dwuskrzydlata. Od uwielbienia do wzgardy.
Gdy w głębi serca purpurę okrutną wyrabia prządka cierpienia, smutni, lecz smutni, że aż Bogu smutno, królewskie mają milczenia. To taki wiersz jeden. Strasznie nie lubię tych mikrofonów, są takie czułe, jak robię coś takiego, to mnie diabli biorą od razu. Nie czuję się dobrze wtedy. Coś ty Atenom zrobił, Sokratesie. To on jeden też taki, wydaje mi się, bardzo, bardzo aktualny wiersz. Dlaczego, to Państwo sami ocenią. Coś ty Atenom zrobił, Sokratesie, że ci ze złota statuę lud niesie, otruwszy pierwej. Coś ty Italii zrobił, Alighieri, że ci dwa groby stawi lud nieszczery, wygnawszy pierwej. Coś ty, Kolumbie, zrobił Europie, że ci trzy groby we trzech miejscach kopie, okuwszy pierwej. Coś ty uczynił swoim Kameonsie, że po raz drugi grób twój grabarz trzęsie, zgłodziwszy pierwej. Coś ty, Kościuszko, zawinił na świecie, że dwa cię głazy we dwóch stronach gniecie, bez miejsca pierwej. Coś ty uczynił światu, Napoleonie, że cię w dwa groby zamknięto po zgonie, zamknąwszy pierwej. Coś ty uczynił ludziom, Mickiewiczu. Więc mniejsza o to, w jakiej spoczniesz urnie, gdzie, kiedy, w jakim sensie i obliczu. Bo grób twój jeszcze odemkną potwórnie. Inaczej będą głosić twe zasługi i łez wylanych dziś będą się wstydzić, a lać ci będą łzy potęgi drugiej ci, co człowiekiem nie mogli cię widzieć.
Każdego z takich jak ty świat nie może od razu przyjąć na spokojne łoże i nie przyjmował nigdy jak wiek wiekiem, bo glina w glinę wtapia się bez przerwy, gdy sprzeczne ciała zbijają się aż ćwiekiem później lub pierwej. To wszystko. Dziękuję.
Drodzy Państwo, powoli, ale pewnie wchodzimy w listopadowy nastrój wieczoru poezji i muzyki. Przed chwilą Jarek Maculewicz przeczytał Państwu piękny wiersz Coś ty Atenom zrobił Sokratesie. Przez grzeczność i wrodzoną kulturę nie powiedział, że to też był wiersz obowiązujący w liceach w tamtych latach, których pobieraliśmy prawie równolegle na tym poziomie nauki. Wywołał Jarek tym samym u mnie skojarzenie, że ten motyw niedocenienia przez współczesnych w twórczości Cypriana Kamila Norwida pojawiał się bardzo często. W wierszu Coś ty Atenom zrobił Sokratesie też, ale i w wierszu może dobitniej, klaskaniem mając obrzękłe prawice. W tym to wierszu Cyprian Kamil Norwid zauważył: syn minie pismo, lecz ty wspomnisz wnuku. Z tego, co powiedziałem, co usłyszeliśmy przed chwilą, wynika, że Cyprian Kamil Norwid był niedocenianym poetą, dramaturgiem, artystą, malarzem także, ale szczególnie niedocenianym poetą, który żył w zasadzie już jako następca romantyków w przededniu pozytywistów, którzy poezji nie uznawali. Uznawali pracę u podstaw, utylitaryzm. To przyświecało jako ideę pozytywistów dążących do tego, aby wskrzesić Polskę, doprowadzić do odzyskania jej niepodległości. Zatem Cyprian Kamil Norwid zasługuje na nasze uznanie, pamięć. Pięknie przewidział artysta, że nawet setki lat będą potrzebne, aby jego poezja była czytana, zauważana i doceniana. Teraz, drodzy Państwo, przez chwilę od poezji Odejdziemy na kilka utworów do muzyki. Stała uczestniczka wieczorów poezji i tych, które współorganizuje Magda Młodożeniec, i tych, które wcześniej organizował w tym samym miejscu w formule warsztatów duchowy patron tego spotkania Adam Lizakowski, który gdzieś tam w stolicy Dolnego Śląska męczy się ze studentami Uniwersytetu Wrocławskiego, organizując im warsztaty poetyckie. Dobrze im tam, albo nawet bardzo dobrze. Pora na Mirę Szablę. Caution to the Wind, kompozycja własna, własnej słowa, a potem słyszana wcześniej Mira Kubasińska i Miałam cały świat. Cała scena, Miro, jest twoja. Brawo.
Mikrofon, to później. Marku? Czekaj, jeszcze jakoś tak ten mikrofon. Czy słychać mnie dobrze? Ale w międzyczasie powiem, że pan Maculewicz przeczytał wiersz, przeczytał coś, co słyszałam może naprawdę pierwszy raz słowo w słowo i nic nie było w moim umyśle. Bardzo się cieszę. Dziękuję bardzo. Ten wiersz powstał, kiedyś opowiem o nim historię, ale dziś tylko zaśpiewam. <laughs> As we walk now slowly toward each other, now sing you again. All I want is throw my arms around you and lose myself like our first kiss. I want so badly now to hold you, 'cause my heart is pulling me that way. But I fear the pain that stays so deeply.
So my mind, it's pushing me away.